They will run you down, down till you go, yeah, till you can't crawl.
Chirurgiczne modelowanie żuchwy to obecnie mocny trend, ale wygląd twarzy, wygląd żuchwy to w małym stopniu genetyka, a przede wszystkim wynik Twojego zdrowia. U tego pana widzimy kilka objawów, które sprawiają, że jego żuchwa jest obniżona i cofnięta. Ja w takich przypadkach na co dzień pomagam moim podopiecznym. Oto cztery kroki, jakie trzeba zrobić. Po pierwsze, skorygować wysuniętą pozycję głowy. Zauważ, że u tego pana głowa zdecydowanie znajduje się przed osią ciała, co sprawia, że tkanki szyi się napinają, obniżając i cofając żuchwę. Po drugie, przy wysuniętej pozycji głowy bardzo często też się zmienia pozycja języka, który normalnie powinien opierać się na wewnętrznej części kości szczęki i wspierać wszystkie tkanki naszej twarzy. Zauważ, że ten pan ma taki zaokrąglony, jakby garbaty nos i bardzo często u takich osób to nie jest wcale krzywa kość nosowa, tylko to są tkanki twarzy, które nie mają odpowiedniego wsparcia, zapadają się i wtedy nos tworzy się jakby garbaty. Trzy. Krążenie limfy. Zobacz, że ten chłopak jest stosunkowo młody i szczupły, a jego twarz jest cała opuchnięta, nie ma zaznaczonych rysów twarzy. Prawdopodobnie u niego wiąże się to z zastojem limfy. Ten chłopak po prostu się mało rusza, jego limfa nie może odpowiednio cyrkulować w organizmie. I cztery. Jedzenie. Mało przetworzone, twarde jedzenie. My dzisiaj przyzwyczailiśmy się do jedzenia wszystkiego na szybko, w papkach, przetworzonego w pojemnikach. Musimy gryźć, żeby mięśnie naszej twarzy mogły ładnie pracować i się rozwijać.